Cześć.
No, po co takiego też? Kawałek kiełbasy, no wiesz, tak wszystkiego, po kawałeczku.
Co? Przygłoś mikrofon, przygłoś.
Halo.
Teraz tak ostatnio kupiłem to
No, ej, ja nie ma...
Halo.
polędwicy ukroiłem plasterek, to się zmarnowało.
Ej, ja mam seta je... prot jeden, okej? Sojusz, okej?
Szynki tak samo
A masz gildię?
to kielka zmarnowane.
Nie. Tylko mam seta słabego. I trochę itemów tam.
Zabijesz mnie?
Ja kupuję dla, dla nich, że jak przyjadą, żeby było co ukroić.
Tam mam tylko miecz. Mam tylko miecz, y, ostrość jeden, zaklęty ogień dwa i y,
A, a jak Wiesiek nie wiem jeszcze jak będzie, to trzeba będzie po nich załatwić.
No co?
koksy trzy.
Dobra, dobra, zjem śniadanie, ja wracam do Warszawy.
Sojusz, prawda?
Zostanie sam z kiełbasą.
Ale masz jak na jakimś serwerze gildię?
Y, nie.
Nie, no jak jedziemy, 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 bo to jest późno już.
Wrócimy, choć po- pogadamy po.
Masz?
Dobrze, to przyjedziemy
Ja muszę
Kim?
wszyscy.
skoczyć do Stępniowej.
Nie, nie mam.
Masz teraz paka?
Po co, do Haliny?
No.
Masz teraz paka?
No wiesz, wróciła ze szpitala, wypada ją odwiedzić, ona matka,
Nie, nie mam.
Ja mam.
matka, a, a mamusi dawna koleżanka.
Ej, dobra, a nagrywamy. Przywitaj się z.
A na Julianowie
Siemanko, ziomeczki, dzisiaj jestem z Kubą i co będziemy dzisiaj robić?
To wiesz, to tam o, o, myśmy się tam wiesz, Elka, tamtego, Jurka, to myśmy się chowali razem.
Będziemy szukać miejsca, żeby go sklepać.
No.
Jestem oszustem, siemanko.
Była na operacji serca, bypassy miała zakładane.
To była pierwsza wersja. Na razie. Jak widzieliście, ziomeczki, sklepaliśmy go.
Wypadają odwiedzić, no przecież tyle
No.
I to było takie, no piękne.
lat się przyjeżdżały, gościły się i tak dalej. Mówię, wychowaliśmy się od dziecka razem.
Dobra, więc na razie trzymajcie się w kolejnym odcinku.
I do następnego odcinka.
I jestem oszustem.
Jakieś tam problemy zaczęła mieć z tym sercem.
Na razie.